Puls Trójki.
Czterodniowy tydzień pracy, a może urlop regeneracyjny po przepracowaniu określonej ilości lat. To tylko propozycje, które co jakiś czas pojawiają się w przestrzeni publicznej. Na ile są realne, by wdrożyć je do kodeksu pracy? Czy byłyby lekarstwem na przeciążenie pracą i kto za to wszystko zapłaci? Te pytania kieruję do moich gości, a są z nami Marta Barcicka, ekspertka HR i wykładowczyni Wyższej Szkoły dla Biznesu w Nowym Sączu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I ekonomista Piotr Palutkiewicz, wiceprezes Warsaw Enterprise Institute. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Pomysły co jakiś czas się pojawiają. Skrócony tydzień pracy, płatny urlop na poratowanie zdrowia dla każdego pracownika po przepracowaniu 7 lat w danej pracy. To jest taka nowa inicjatywa Związkowej Alternatywy. To są utopijne pomysły, czy może to jest kierunek, w którym powinniśmy podążać? Od pani Marty może zacznijmy.
To już nawet nie są utopijne pomysły, to już są pomysły, które się testuje, ponieważ patrząc na to, czym jest ten skrócony czas pracy, jak byśmy mieli go zdefiniować, od czego wyjść, jak go rozumieć, to wynika z tego, że mamy zachować 100% wynagrodzenia u naszych pracowników, zmniejszyć czas pracy do 80%, ale zachować wydajność 100%, prawda? I widzimy już w krajach takich jak Islandia, Hiszpania, Wielka Brytania, ten model już jest testowany, był testowany i on zostaje utrzymany, prawda? Niemcy na przykład mają 32-godzinny tydzień pracy. U nas dlaczego to się pojawia? Dlatego, że polscy pracownicy są przepracowani, są wciąż dostępni, są eksploatowani i jak się ich zapyta, jaki benefit jest dla nich najbardziej ciekawy, najbardziej pożądany, oni odpowiadają czas. Czas jest najbardziej pożądanym benefitem u naszych pracowników. I patrząc tak jeszcze na dane, Polacy są pracusiami, jeśli chodzi o Europę. Średnio rocznie Polacy przepracowują 2013 godzin, a w Unii Europejskiej, zgadnijcie Państwo, jaka jest średnia?
Aż się boję zapytać.
1600 godzin. Jest różnica. I właśnie to jest odpowiedź na to, co mówią dzisiaj, jak przemawiają, jakie potrzeby mają polscy pracownicy.
Mhm.
Oczywiście mamy drugą stronę medalu, bo mamy biznes i pracodawców.
No właśnie. I o tę drugą stronę medalu zapytam pana Piotra Palutkiewicza. Czy ekonomicznie ten rachunek by się zgadzał, gdyby tak wprowadzić do kodeksu pracy krótszy tydzień pracy albo taki urlop regeneracyjny?
Znaczy, jeśli ktoś by mnie zapytał, czy chciałbym krótszy tydzień pracy, oczywiście odpowiem, że tak, jak najbardziej. Natomiast jeśli już ktoś pyta, czy należy to wprowadzić i można to wprowadzić, to tutaj odpowiedź nie jest taka prosta. Nie ma cudów niestety w gospodarce.
Dlaczego?
Jeśli chodzi o testy, oczywiście one wykazują, że efektywność pracowników nie spada, ale pamiętajmy, To jest słynny eksperyment obserwacji pracy, czyli pracownik obserwowany wykazuje ponadprzeciętne zdolności, efektywność i aktywność na stanowisku. Więc w tym eksperymencie pracownicy, wiedząc, że ktoś ich obserwuje i podliczy to, jak pracowali, oczywiście wykażą się ponadprzeciętnymi zdolnościami i efektywnością. Natomiast nie ma niestety cudów w gospodarce. Nie możemy oczekiwać, że skrócimy czas pracy i zachowamy poziom wynagrodzeń, jak i wzrost poziomu wynagrodzeń albo wynagrodzenie w dłuższym okresie takie, jakie mieliśmy przed tym skróceniem. Wyobraźmy sobie inwestora zagranicznego, który ma do wyboru polski rynek, rynek węgierski albo rumuński dla przykładu. Jednym z czynników, który spowoduje, że wybierze dany kraj, jest właśnie to, jak wygląda rynek pracy w danym państwie. Jeśli Polska będzie oferowała krótszy ustawowy tydzień pracy, wtedy taki inwestor skłoni się ku temu, aby zainwestować w innym kraju, gdzie ta efektywność będzie większa. Więc trzeba liczyć się z tym, że poziom inwestycji w naszym kraju może spaść, a także poziom wzrostu wynagrodzeń tak samo, ponieważ jeśli pracodawca przeliczy koniec końców efektywność danego pracownika na koniec roku, okaże się, że być może nie starczy już budżetu na podwyżki albo nie zatrudni kolejnej osoby, którą mógłby zatrudnić w momencie, kiedy ta efektywność z danego etatu byłaby większa.
Pani Marta?
Ja tutaj tylko dodam, że to jest droga w jednym kierunku, ponieważ to jest podobny przypadek do 500 plus 800 plus, jakbyśmy mieli znaleźć porównanie. Ponieważ jeśli pracodawca zgodzi się, znaczy zdecyduje się na taki wariant, to pamiętajmy, że odwrotu z tego już nie będzie.
No właśnie, bo są jeszcze takie koszty trochę ukryte, czyli na przykład naszego zdrowia. Co z pracownikiem, który jest przeciążony pracą, to o czym pani Marta mówiła, 11 milionów Polaków cierpi z powodu permanentnego zmęczenia. Czy to nie jest tak, że gdybyśmy wprowadzili krótszy tydzień pracy, to jednak te koszty zdrowotne pracownika mogłyby się wyregulować i tym samym pracodawca nie ponosiłby kosztów? Pan Piotr, patrzę na pana Piotra.
Znaczy mamy tu do czynienia z takim zjawiskiem. Albo będziemy, oczywiście praca w pewien sposób nas eksploruje, eksploatuje. To znaczy praca jest męcząca, oczywiście wiele stanowisk przyczynia się także do pogorszenia kondycji psychofizycznej. To jest oczywiście fakt. Natomiast nie możemy oczekiwać, musimy zdecydować się na jedną z dwóch rzeczy, czyli albo właśnie ten dobrobyt, dobrostan, to, że będziemy pracować mniej i posiadać więcej czasu, prawdopodobnie cieszyć się większym, lepszym zdrowiem, albo właśnie będziemy pracować więcej, ale zarabiać więcej. Jeśli będziemy zarabiać więcej, gospodarka będzie bardziej konkurencyjna, czyli to, z czym mamy do czynienia w chwili obecnej. Więcej nakładów będziemy mogli przeznaczać na przykład na ochronę zdrowia, utrzymać wyższy poziom emerytur, więc to jest albo, albo. Nie da się niestety zdziałać dwóch rzeczy, że będziemy pracować mniej, mniej pieniędzy odprowadzimy w podatkach, będziemy mieli mniejsze wynagrodzenia i mniej będzie po prostu nas stać poprzez prywatny budżet na rozrywki czy rekreację, albo właśnie na świadczenia, które skierujemy do sektora publicznego na ochronę zdrowia.
Tylko czy więcej się da? Bo z drugiej strony mamy też sytuację, kiedy chyba jesteśmy na skraju Możliwości przyswajania nowych informacji. W ciągu 40 lat to ten odsetek przyswajania nowych informacji wzrósł o ponad 300%. Chyba zbliżamy się powoli do ściany, jeżeli chodzi o pracowników i może trzeba byłoby w jakiś sposób umiejętnie zarządzać czasem pracy pracownika. Pani Marto, jak tutaj zbudować miejsce pracy i jakie powinien mieć na przykład nasz szef, dyrektor zadania, żeby stworzyć takie dobre miejsce?
To jest bardzo duże wyzwanie dla menadżerów, dla liderów, dla HR-ów też, HR, który wspiera biznes, właśnie żeby patrzeć na te jednak mimo wszystko potrzeby pracowników. Szanowni Państwo, rosną nam kolejki do psychologów, psychiatrów. Benefity dzisiaj oprócz czasu, oprócz szkoleń, oprócz kwestii związanych z owocami czy darmowymi posiłkami, to również są talony czy takie pakiety właśnie na wsparcie psychologiczne, na wsparcie psychiatryczne.
To już nie działa.
Wchodzą nowe pokolenia na rynek, tak jak pani wspomniała. No my jesteśmy bojkotowani, torpedowani informacjami, jesteśmy tym zmęczeni. Pracownicy mówią pas, głównie najmłodsze pokolenie, które jest na rynku pracy, Zetki. One asertywnie, Zetki asertywnie komunikują. Koniec tej kultury, nie powiem czego, bo wiemy, co wyszło teraz, akurat ostatnio szefowa Microsoftu z Polski odchodziła. Ona sama powiedziała, ja mam dosyć tej kultury.
Mhm.
Wyraziła się troszeczkę tak.
Rozumiemy, tak.
Natomiast w każdym razie to jest bardzo duże wyzwanie, jak połączyć tę pracę z dobrostanem. I tutaj pracodawcy w naturalny sposób zostali wybrani, naznaczeni do wzięcia odpowiedzialności właśnie za to zdrowie psychiczne, za ten dobrostan. I dlatego jak my dzisiaj robimy ankiety w firmach, to nie otrzymujemy informacji, że benefitem jest premia, benefitem jest podwyżka. Benefitem dzisiaj jest czas, jest samorozwój, jest na przykład wolny. Sama wdrażałam taki benefit, bardzo ciekawy, bo tak pracownicy nam odpowiedzieli, że potrzebują czasu, są wyeksploatowani, dużo pracują. Więc żeby też utrzymać tych pracowników, po 3 latach wdrażaliśmy taki dodatkowy urlop, dodatkowo płatny, który wynosił 4 tygodnie. Czyli pracownik po naprawdę jakimś trudnym takim okresie, gdzie były dużo wdrożeń, dużo projektów, mógł po 3 latach skorzystać z dodatkowego 4-tygodniowego urlopu płatnego.
I chętnie korzystali?
Nie wszyscy korzystali. Właśnie to wszyscy menadżerowie bali się, ojej, a co to będzie, jaka będzie zastępowalność, jak sobie poradzimy. Udało się tym świetnie zarządzić i naprawdę brały taki urlop te osoby, które faktycznie już bardzo długo pracowały w organizacji, były faktycznie wyeksploatowane, gdzie faktycznie tego, no miały takie kompetencje wąskie, gdzie były bardzo potrzebne, non-stop eksploatowane. Więc to się nam na pewno sprawdziło. Ale na przykład możemy wrzucić mniejszy kaliber, na przykład dzień wolny w urodziny, prawda?
Jest to rozwiązanie, pan Piotr Palutkiewicz.
Tak, znaczy to jest wszystko prawda, ale pamiętajmy, że mamy pewną taką dychotomię na rynku pracy, to znaczy mamy korporacje, które właśnie wdrażają tak jak panią, zatrudniają, czyli ekspertów do spraw dobrostanu pracowników, pewnych rozwiązań HR, ale mamy także równoległy rynek pracy, który już nie jest tak konkurencyjny, gdzie jednak wynagrodzenie jest decydujące. Warszawskie korporacje czy korporacje w dużych miastach, oczywiście tam potrzeby pracowników są inne. Mamy potrzeby pracowników podstawowe, czyli jeśli spełnimy te podstawowe potrzeby pokroju właśnie wynagrodzenia, o które już nie jest z tyłu głowy na stanowisku pracy, zaczynamy się martwić o czymś innym. Natomiast jeśli skrócimy ten czas pracy, czyli teraz wracamy do clou naszej rozmowy, może się okazać po latach, że jednak ten poziom wynagrodzenia jest tą największą bolączką pracownika. Pamiętajmy też, że wolny rynek, czyli ta konkurencyjność na rynku pracy, mamy w chwili obecnej bardzo niskie bezrobocie, rekordowe, jedne z rekordowych w Unii Europejskiej.
5% bodajże.
Tak, według niektórych statystyk nawet około 3% według metodologii unijnej. Okazuje się, że ta konkurencja o pracownika powoduje, że pracodawcy sami oferują lepsze warunki pracy, sami skracają tydzień pracy. Więc pytanie, czy tutaj jest potrzebna interwencja regulacyjna, ponieważ ten dobry rynek pracy sam jakby dostarcza propracowniczych rozwiązań.
Tylko też jeszcze jedna kwestia, bo my też mówimy o... Jest jeszcze jedna kwestia, która mnie trochę męczy. Mówimy o dużych korporacjach i dużych organizacjach, ale co w małych miasteczkach, co na wsiach?
Właśnie.
Przecież tam chyba nie da się wprowadzić czterodniowego tygodnia pracy.
No, czy co na przykład ze służbami, jeśli chodzi o policjantów, o służbę zdrowia, mamy kolejki do lekarzy. Spójrzmy tutaj, jeśli skrócimy lekarzom ustawowo czas pracy, co jeśli skrócimy policjantom, których brakuje także na naszych ulicach?
Edukacja również. To wobec tego, jak rekompensować takie zawody i takich pracowników, pani Marta?
Trzeba na pewno słuchać tego, co oni nam mówią, czyli nie decydować za nich i dobierać takie benefity, które nam się wydaje jako pracodawcom, że będą ok. Tylko trzeba zapytać takiego policjanta, takiego nauczyciela, czego on tak naprawdę potrzebuje, bo być może będzie to zupełnie albo wspomniany już dzień wolny w urodziny, albo po prostu kolejne jakieś szkolenie, bo mamy na przykład grupę osób, która lubi się szkolić, wie, jak to jest istotne w rozwoju kariery. Trzeba znać te potrzeby i dostosowywać je. Natomiast ja bym chciała jedną rzecz powiedzieć. My też żyjemy w takim, trochę, tak jak pan wspomniał, mamy bardzo rekordowo niskie bezrobocie, natomiast pracodawcy też zaczynają się jakby zastanawiać, jak tych najlepszych z rynku przyciągnąć. I właśnie jednym z takich benefitów jest albo skrócony czas pracy, albo właśnie czas wolny, który gdzieś tam nam podczas pracy wpadnie.
I tu się zgodzimy, niech to pracodawcy dostarczają sami.
I tak.
Czy potrzebujemy regulacji państwowej ku temu, aby to osiągnąć?
To znaczy, czy potrzebujemy regulacji? My już mamy przykłady firm, które się same na to zdecydowały i mamy to na rynku polskim. Czy ta firma Herbapol na przykład, tak, firma produkcyjna, zdecydowali się na to i jakby w tym zostali.
Tak, i to jest godne pochwały, jak najbardziej.
Firma Nozbe Są firmy, które już w tym faktycznie funkcjonują, ale to są firmy, które są świadome tego, że nie mają rąk do pracy. I w taki sposób przyciągają osoby. Jest to wędka, bo gdyby, na przykład mam takie tutaj też zestawienie, że osoby, które już doświadczyły, nawet w testach skróconego czasu pracy, będą chciały szukać innej firmy, to już będą szukały firm, które będą szły tym trendem.
Ja mogę tylko dodać, że sam w Warsaw Enterprise Institute wprowadziliśmy 38-godzinny tydzień pracy, ale nie potrzebowaliśmy ku temu właśnie regulacji.
Na koniec jeszcze... Czy jest w ogóle, już ostatnie słowo, czy jest w ogóle sposób na to, aby Polacy trochę mniej pracowali, bo może to jest też ukryte w głowie. Jedno słowo, pani Marto.
Tak, bierzmy przykład Zetek, to jest to pokolenie, od którego powinniśmy się uczyć.
I pan Piotr?
Pytanie tylko, czy zachowają taki poziom wynagrodzenia jak ich rodzice. To jest pytanie i niepewność jutra w gospodarce, która właśnie w
To
Już jest mniejsza,
Europie niestety tak już szybko się nie wydaje nie rozwijać, jak mogłaby.
no tak, już mają mniejszą zdolność kredytową.
przyjdzie nam wobec tego uczyć się właśnie od tego młodszego pokolenia. Bardzo Państwu dziękuję za rozmowę. Marta Barcicka, ekspertka HR i wykładowczyni w Wyższej Szkole dla Biznesu, była naszą gościnią.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
I ekonomista Piotr Palutkiewicz, wiceprezes Warsaw Enterprise Institute. Dziękuję.
Dziękuję.
A rozmowę prowadziła Monika Suszek.